Sponsorem audycji jest Costa Agent. Z nami znajdziesz swój wymarzony dom nad Morzem Śródziemnym w Hiszpanii.
Tanio już było. Dlaczego ceny energii spadają, ale rachunki nie? Kolejny ostrożny głos z R P P. Obniżka stóp procentowych pod znakiem zapytania. Słynny strateg geopolityczny. Świat już jest azjatycki. Europa musi się dostosować. Cudzoziemcy na polskim rynku nieruchomości. Są dane Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Piotr Ochnio, Kawa z Agentem. Dzisiaj troszkę tematów bardziej gospodarczych, politycznych, bo to ma wpływ na wszystko, co dzieje się z naszym rynkiem nieruchomości. Ten kanał porusza, pamiętajcie, sprawy ekonomiczne, ale te ekonomiczne sprawy to też sprawy podatkowe, nieruchomościowe, gospodarcze, a więc mamy dosyć szerokie spektrum i tutaj jest sporo informacji, które myślę, że będą dla Was ciekawe, a więc zaczynamy. Zaczynamy od tego, że mimo iż ceny prądu spadają na giełdach, to one nie spadają na naszych rachunkach. Przyjrzyjmy się, dlaczego tak jest. Zacytuję Wam część tekstu Business Insider. Tanio już było, dlaczego ceny energii spadają, ale rachunki nie. Czy O Z E obniżą rachunki za energię? Niestety, niekoniecznie. Nie zrobi tego też atom. Choć kierunek transformacji energetycznej jest nieunikniony i potrzebny, najwyższa pora spojrzeć prawdzie w oczy i pogodzić się z faktem jej wysokich systemowych kosztów. Na sprawę światło rzuca nowy raport wydany przez Centrum Strategii Rozwojowych. Autorzy raportu Zielony Rachunek Sumienia, prawdziwe koszty transformacji energetycznej, przyszłość cen energii i naszych rachunków przekonują, że spadek hurtowych cen energii nie przekłada się na niższe rachunki. Decydujące znaczenie mają rosnące koszty związane z utrzymywaniem systemu i bilansowaniem go. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na całkowity koszt energii elektrycznej składało się około siedemdziesiąt dwa miliardy złotych kosztów energii czynnej wynikającej z cen na rynku hurtowym i ponad pięćdziesiąt pięć miliardów złotych pozostałych kosztów, w tym opłat za dystrybucję czy kosztów funkcjonowania systemów wsparcia. W państwach o wysokim udziale energii z wiatru i słońca, ale i atomu, rachunki za energię nie są niższe. Państwa Europy Zachodniej w większym stopniu chronią przed wysokimi cenami swoje branże energochłonne. Autorzy raportu postulują, żeby czynić tak również w Polsce. I jaki tu komentarz? Widzimy, że po prostu tanio już było i po prostu te kolejne zmiany na rynku energetycznym są wykorzystywane jako, powiedziałbym, takie ukryte podatki. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że wiecie, miało być tanio, miała być fotowoltaika i domy pasywne. Okazało się, że to my musimy zapłacić za wyprodukowanie tej energii i oddanie jej do sieci, więc dodatkowo te systemy są świeże, młode, nie wiadomo ile przetrwają. Koszty zamontowania tego są ogromne, dlatego że idą na to dotacje, a wszystko, co jest dotowane, od razu skacze razy dwa cena, no bo jak są dotacje, no to wydaje się tanio, a finalnie ponosimy tych kosztów dosyć dużo i to dwukrotnie, no bo raz jako to gospodarstwo domowe, bo tam też Już raczej minęły te czasy, kiedy robimy to zupełnie tak za darmo, czyli z tych dotacji, tylko raczej wykładamy i swoją kasę i jeszcze czekamy na ten zwrot z dotacji. No i płacimy wszyscy w podatkach za te dotacje właśnie. To jest ten koszt transformacji energetycznej, koszt na siłę pchania tego zielonego ładu, który jak widać się totalnie nam w Europie nie sprawdza i tym przejdę płynnie do drugiego artykułu, czyli że Europa już jest azjatycka, a więc są kraje na tym świecie, które no, dzięki pewnie też stagnacji Europy albo wręcz odwrotowi gospodarczemu rozwijają się szybciej, no i przejmują to, co było domeną Europejczyków. Przejmują motoryzację, przejmują technologię, no i powoli stajemy się skansenem, gdzie cudzoziemcy przyjadą zobaczyć wieżę Eiffla i Koloseum. W Polsce to w sumie nie wiem, jakie tam będziemy mieli atrakcje dla cudzoziemców, ale jeżeli chodzi o gospodarcze, gospodarcze aspekty, no to Europa jest tutaj już mocno w tyle, a jeżeli szybko się nie zmieni polityka, no to może już z tego tyłu nigdy nie wyjść. Słynny strateg geopolityczny, świat już jest azjatycki. Europa musi się dostosować. Azja nie będzie oglądać się na tak zwany Zachód. Kto wprowadza cła, ten sam na tym traci. Europa żyje de facto w nowym średniowieczu. Kraje bałtyckie oraz Czechy i Słowacja powinny rozważyć konstruktywne scalenie. Polska lepiej radzi sobie z migrantami niż na przykład Niemcy. To tylko część teorii, które w rozmowie z Business Insider rozwija Parag Khanna, słynny myśliciel i strateg polityczny. Wnioski wynikające z całej tej rozmowy są takie, że no, Europa ma jeszcze szansę się obudzić i wejść z powrotem na dobrą drogę gospodarczą, ale musi to zrobić szybko, bo Azja wcale nie jest w jakimś rewelacyjnym punkcie, bo demografia Azji wcale nie jest jakoś znacznie, znaczy nie no, jest lepsza, jest oczywiście tam przyrost w Azji w ostatnich latach jest ogromny. Postaram się wam tutaj umieścić grafikę, jak wygląda Europa i Azja w ostatnich latach. My w Europie właściwie jako jedyny kontynent mamy ten ujemny przyrost demograficzny, a Azja i Afryka no to jest totalny wystrzał, ale tam też są demograficzne problemy, bo pamiętamy to ograniczenie liczby dzieci w Chinach, starzejące się społeczeństwo. Oni też mają swoje problemy, a mimo to gospodarczo się świetnie rozwijają, no bo mówiąc wprost, no nie zajmują się prostowaniem bananów, tylko zajmują się gospodarką, a jak mawiał tutaj człowiek, którego <laughs> warto słuchać, gospodarka głupcze. Od tego zaczynajmy, a później możemy zajmować się jakimiś kwestiami światopoglądowymi, czy właśnie tym kolokwialnym prostowaniem bananów, ale na ten moment w Europie Jakieś przebudzenie widać, natomiast wydaje się, że to tylko po prostu taka trochę reakcja na nastroje społeczne, które bardzo mocno e, przeciwstawiły się no, Zielonemu Ładowi i całej tej, e, całej tej takiej, powiedziałbym, e, lewicowej mocno poglądzie na gospodarkę, że to już tylko socjalizm, wszystko dla wszystkich, a społeczeństwo widać tego nie chce. Co ciekawe, ja dzisiaj w, na swoim kanale Piotr Ochnio Słowo o Biznesie robiłem sondę dotyczącą podatku katastralnego w Warszawie i tam bardzo różne grupy społeczne, bardzo różne kategorie wiekowe. Większość tych ludzi była przeciw podatkowi katastralnemu, co mnie zaskoczyło, bo myślałem, że będziemy mieli już sporą taką tutaj, wiecie, indoktrynację jednak, że no tak, przejmują nas tutaj właściciele i duże fundusze i posiadanie zbyt wiele to jest niedobrze, ale jednak nasze społeczeństwo jest bardzo przedsiębiorcze i no tak, myślę, że udostępnię te wyniki i zobaczycie, jak to, jak to wyglądało. Widać, że ten opór społeczny mocno przeciwstawia się takiemu narzuconemu z góry nowemu ładowi, zielonemu ładowi, jak zwał, tak zwał. Przechodzimy do kolejnego tematu. Co by nie mówić o Polsce, to Polska jest w wielu aspektach takim zielonym punktem na mapie Europy i taki zielony punkt widzą w nas też cudzoziemcy, bo mamy nowe dane z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji i te dane są no, potwierdzające to, co widzimy na ulicach, że nasze społeczeństwo już nie jest takie jednolite. I znowu na początek fragment tekstu. W Polsce odnotowano znaczący wzrost zainteresowania cudzoziemców nabywaniem nieruchomości. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji wpłynęło aż dwa tysiące trzysta dziesięć wniosków o stosowanie zezwolenia. To o czterdzieści procent więcej niż rok wcześniej. W środę szczegóły te przedstawił w Sejmie wiceszef resortu Wiesław Leśniakiewicz. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odnotowano wzrost wniosków cudzoziemców o zezwolenie na zakup nieruchomości w Polsce o czterdzieści procent względem roku poprzedniego. Ważną grupą wnioskodawców byli obywatele Ukrainy, którzy stanowili około siedemdziesiąt procent z ogółu. Najczęściej kupowane nieruchomości znajdowały się w województwie mazowieckim, wielkopolskim, małopolskim i śląskim. Minister wydał aż tysiąc pięćset piętnaście zezwoleń, w tym tysiąc sto dwanaście na grunty oraz czterysta siedemdziesiąt dziewięć na lokale mieszkalne i użytkowe, z dodatkowymi dziewięcioma dla placówek dyplomatycznych. Polskie przepisy wymagają zgody administracyjnej na zakup nieruchomości przez cudzoziemców z wyjątkami określonymi w ustawie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. I tutaj dam wam z mojego podwórka przykład, że wcale cudzoziemcy nie muszą mieć zezwolenia, żeby kupić nieruchomość w Polsce.
To tyczy się samego gruntu i nieruchomości gruntowych, a wielu cudzoziemców kupuje lokale bez udziału w gruncie, więc te statystyki, które są tutaj, one są tylko czubeczkiem góry lodowej, która tak naprawdę jest dużo, dużo większa i jestem przekonany, że tych nieruchomości jest zakupionych znacznie więcej niż czterdzieści procent wzrost rok do roku i są to lokale mieszkalne, które da się kupić bez problemu, no bez problemu może nie, ale z pewnymi obejściami da się kupić w Polsce przez cudzoziemców bez udziału w gruncie, czyli no większość takich nieruchomości typu bloki na rynku pierwotnym czy na rynku wtórnym. Dlatego te dane w pełni nie odzwierciedlają tego, co się w Polsce dzieje, jeżeli chodzi o zakup nieruchomości przez obcokrajowców. No i wiecie, na to pogląd można mieć różny, no bo z jednej strony Polacy lubią być takim narodowym, jednolitym społeczeństwem, ale z drugiej strony demografia jest nieubłagalna. Mamy coraz więcej gospodarstw jednoosobowych, mamy coraz więcej gospodarstw po prostu pary bez dzieci, mamy coraz więcej modeli dwa plus jeden, a nawet model dwa plus dwa nie zapewnia wzrostu przyrostu demograficznego, tylko no, utrzymanie tego na tym samym poziomie, a to już jest tak naprawdę no, rzadkość, więc w jakiś sposób z tym problemem demograficznym i tak będziemy musieli sobie poradzić. Ja zadaję sobie pytanie to sam, czy to nie jest lepiej, że ludzie z bliskich nam kręgów kulturowych, takich jak Białoruś na przykład, nie są, są, są u nas, zamiast na przykład no, osoby z zupełnie innymi wartościami niż europejskie wartości, już no nie mówiąc o całej reszcie, po prostu osoby, które totalnie tutaj przyjeżdżają, się nie chcą asymilować, z, zamykają się totalnie w swoich gettach. Mamy przykłady już ze Szwecji, mamy przykłady z Wielkiej Brytanii. No, myślę, że w Polsce wygląda ten, nie wiem czy problem, czy po prostu zagadnienie z, dotyczące uchodźców o wiele ciekawiej niż w tych krajach przed chwilą przeze mnie wymienionych. Na koniec jeszcze sytuacja na polskim rynku finansowym, czyli ostrożny głos z Rady Polityki Pieniężnej co do dalszych obniżek stóp procentowych. Majowa obniżka o pięćdziesiąt punktów bazowych, pół punkta procentowego, wywołała dosyć dużą euforię na rynku kredytobiorców, na rynku gospodarczym w wielu miejscach, na zasadzie, że mamy już przed sobą te spadki stóp procentowych i będzie coraz lepiej. Natomiast widzimy, że świat nie stoi w miejscu i takie rzeczy jak konflikty na Bliskim Wschodzie mają znaczenie. Jeżeli tam to się rozwinie i ropa przełoży się na wyższe ceny energii, to wcale nie musi być tak, że te stopy procentowe pójdą tak szybko w dół, jak poszły. Ja mówiłem to już wielokrotnie w naszych odcinkach, że te czarne łabędzie to już nie jest zjawisko, które zdarzy się nam raz na dwadzieścia, trzydzieści czy no x dziesiąt lat. To jest zjawisko, które po prostu stanie się normą, świat zacznie przyspieszać, zaczną czarne łabędzie pojawiać się znacznie częściej, no bo to też jest sposób na narzucenie dodatkowych podatków, dodatkowych opłat, dodatkowych obostrzeń i myślę, że to wszyscy widzimy i od kilku już lat, może od kilkunastu, ale od kilku to już tak bardzo intensywnie, że do tego zmierzamy. I teraz myśleliśmy, że już może się tam zakończyło i mamy za sobą jakieś różne rzeczy chorobowe, konfliktowe i tak dalej, ale jak widzimy, nie mamy, więc no myślę, że dzisiaj w tych czasach jedyną pewną rzeczą jest zmiana i na takie zmiany należy się przynajmniej mentalnie nastawić, bo nie wiem, czy da się przygotować i taka jest konkluzja. Nie wiem, czy to jest smutna, wesoła, myślę, że prawdziwa. W dzisiejszej Kawie z Agentem to już wszystko. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o tych tematach dzisiaj poruszonych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Sponsorem audycji jest Costa Agent. Z nami znajdziesz swój wymarzony dom nad Morzem Śródziemnym w Hiszpanii.